Hej, witam was serdecznie. Ja jestem Kaftann, a wyglądacie darmową grę BRAIN Out. Twórca gry napisał do mnie i zapytał, czy nie mógłbym szepnąć kilku słów o jego grze, więc uznałem, że czemu nie? W sumie to małe darmowe cudo na Steamie, przy którym możemy się dobrze bawić, zwłaszcza że jest darmowe, nie trzeba z niego płacić ani grosza, dlatego może być z niego zwyczajnie frajda. Podesłał mi kilka skrzyneczek, które możemy sobie otworzyć, więc ej, czemu nie? Rzecz w tym, moi drodzy, chciałbym skorzystać z okazji, by ogłosić, że zwycięzcą w konkursie na kopię H1Z1 zostaje ten komentarz. Zwycięzcy bardzo gratuluję i proszę o kontakt przez wiadomość na YouTubie, tak żebym mógł wysłać kopię. Tymczasem, bez zbędnego gadania zobaczmy, czym je się BRAIN Out. Kaftan, szeregowy pierwszej klasy. Cóż, mamy skrzyneczki, które mógłbym otworzyć, więc cóż, otwórz skrzynię. Otwórz wszystkie. Wow. Nice. Kolejną. Mamy tych skrzyni chyba z 7. I jakieś cuda mi wypadają. Ale bajer. Spójrzcie, ile bajerów. Jestem szeregowym pierwszej klasy. Dostaję doświadczenie. Najwyraźniej. Pakiet pierwszy. Okej. Mogę sobie główną broń zmienić. Okej. Czyli rozumiem, że z tych broni celność 40, 35, 60. Okej. A w tym wypadku celność 50. No to użyjemy tego cuda. Okej. Tu mam pistolet PM5. Tutaj nie mam nic, ale poodblokowywałem rzeczy. C4. Albo granaty. Granaty brzmią jak coś. Nie wydaje odgłosu podczas poruszania się. Amunicja dodatkowa do granatnika. Definitywnie wolę być cichy. Strój. Mogę sobie wybrać. Odblokowałem choćby ten. Więc będzie śmiesznie. Będziemy wyglądali trochę jak Konstantin. Okej, tutaj mamy wyzwania. Mamy kilka rzeczy, którymi możemy się zająć definitywnie. No i co? Szybka gra chyba. Znajdź grę. Wydaje mi się, że... O kurde. Czy to cudo? Czy to cudo? Czy to cudo jest online? Holy quacka fucking moly. To takie DayZ 2D chyba. Nie jestem pewien. Zabij. Okej. Okej. Ale bajer. To taki trochę soldat, nie? Trochę soldat. Ło kurde. Ciężko będzie się poruszać po mapie, której nie znam, ale spoko. Ej, nie. Oh, shit! Zniszczono mnie. W mordę.
No nie, myślałem, że kogoś zabiję. Okej. AN64. Celność, odrzut, obrażenia 55, 50, 55, 65. Okej. 45. 60. No to jest niezłe. Tylko musimy ogarniać, co robimy. Na razie gram trochę jak ta lebiega, nie? Haha, oberwał. Oj! O kurde, zniszczyli mnie. Czyli to jest taki trochę soldat. Kurde, tego nie wiedziałem. Spoko, wdechę. A to są moi, okej. <laughs> Jestem idiotą. Tu nie mogę strzelać, dobra. Nie ogarniam mapy. Nieźle! Kurde, nie wiedziałem, że to jest online. To mnie trochę zaskoczyli. O, fuck! Moly guacamole. M4, 1, dobra, celność, obrażenia 55, obrażenia. A, to jest strzelba. A czy nie mam żadnej? Zaraz. A widzicie. Mam takie jazzy tu. Okej. No tak, bo ja mam skiny do broni. Rzeczywiście. Czyli bronię po prostu odblokowuję bodajże na poziomach konkretnych. Moja pierwsza bania! Przez chwilę chciałem być taki dumny, ale widzę, że nie, że to było zbyt proste. Czadowe. To jak w czasach Soldata, prawda? Była taka giera Soldat. Zagrywało się w nią na informatyce w 90. latach. Zabiję kogoś. O, rany, ten koleś. Ten jeden koleś. To jest chyba twórca albo ktoś, kto naprawdę nie ma życia. Garniturek, jestem wyjątkowy, prawda? Co sprawia, że jestem wyjątkowy? Flaga została utracona. Jaka znowu flaga? To mam jakąś flagę? No nie wierzę, gościu. Znajdź sobie życie, co? Ten jeden koleś przyprawia mi o bóle głowy. Bania. No, niech to szlag. Dobra, zabili mnie, ale przynajmniej odkułem się jednym killem. Okej. Zabiłem kogoś. Czuję się trochę dumny. Zabiłem kogoś znowu. Zabili mnie. <laughs> Ale jaja. No ubaw, jest ubaw. W sensie nadaje się do takiego postrzelania sobie ze znajomymi, zwłaszcza że na pewno da się założyć własną grę, więc... No kurde.
O, zabili mnie. Ale i tak jest nieźle. 7-10. To tak jak na żółtodzioba, który gra pierwszy raz i nigdy nie grał w Soldata, to nieźle. Ja na informatyce grałem w pierwszego Quake'a. <laughs> Jest jakaś gra, w którą wy zagrywaliście się na lekcjach informatyki w latach 90.? Dajcie znać. Zabiję go. To było super. O, szlak. Nie zdążyłem się odwrócić. Trzeba operować bardzo szybko myszką, ale przynajmniej mam garnitur jak John Constantine, więc nieźle. No kurde, myślałem, że tego drugiego też dorwę. Ale nie, to było zbyt piękne. O kurde, no. Tam dostał z tyłu jakiś koleś w ogóle banie, a ten jeden nie mógł. <laughs> Zaraz zasadzimy mu gonga, spokojnie, trzeba się zemścić. Zobaczcie. Ale tam siadła kula. Czy wyście to widzieli? Czego nie zabijają tego jednego mojego? Za FK? To nie w porządku, to słabo. Dostał. No kurde, już cię miałem, koleś, nie? To wszystko kwestia pre-fire, trzeba ogarniać już temat, ale no cóż, nie jest źle i tak. Mam cię. Mam cię. A, jego myślałem, że też będę miał, ale chyba tak, nadziałem się na granat. Oh well. O nie, jak mnie tam wyczaił. Ten jeden koleś. Ten jeden koleś ma 25 killi, ten drugi też. To albo są twórcy, albo kurde, jakieś po prostu, nie wiem, kaczory grające non-stop. Ciekawe, czy ich zajdę. Jeden. Trochę ich tu chciałem powiedzieć, że ich trochę oszukałem, ale co wy. Zostałem zniszczony. What the fuck? What? <laughs> Czemu byłem ptaszyskiem? Do boju, ptaszysko, do boju. Wszystko jedno. No, nie jest tak źle jak na pierwszy mecz. Zniszczono mnie jak zapałkę, ale mimo wszystko, no, wiadomo, idea była... Powiem tak, to trochę jak wpuścić gościa, który dotychczas grał strategię, do Quake'a, nie? To się nie klei z tego względu, że na przykład twórcy strategii stworzyli Alien Isolation, nie? Więc... Dobra, zabij wszystkich. Do zrobienia rozpozna... What? Aha, gnida tam, kurde, nie ryzykuje, szkoda mi życia, nie? What the... Zabiję. Czuję się dumny. Chciałem powiedzieć, że jest to jakieś osiągnięcie, ale dostałem kulę w głowę, więc ciężko mi teraz powiedzieć coś równie ambitnego. Proszę nie mordować. Mam garnitur, nie mogą mnie mordować. Headshot. Nice. Jestem swojak.
O kurna. Zostałem po prostu zmiażdżony. <laughs> Ale jest ubaw. Trochę mi przypomina, jak ten tytuł się... Showdown Effect, tak? Kill za kill. Showdown Effect był całkiem zabawny. Kurde, gościu, nie strasz mnie. Dajże spokój. Nie. Masz za swoje. Ale banie dostałem. Ja pierniczę, że tak się wyrażę nazwiskiem niemieckiego uczonego. Tam jest jeszcze przestrzeń. I tu zginąłem. Może wypróbujemy jakąś inną broń, co? Headshot. O nie, przewidziało mi się, że tam... Znaczy tam jest koleś, tylko że ściana. No dobra, zabiliśmy się wzajemnie. Co tu jeszcze mogę? 35, 60. 50. Obrażenia 55. Obrażenia 130. Obrażenia 65. No dobra. Czy ja mam do tego na przykład jakieś coś? Nie mam. A wypróbujmy to. Zobaczmy, jak się z tym będzie grało. No zabiję kolesia, dobra. Czyli w sensie da się zabić tym, nie strzela kapiszonami, tak? Jakby strzelał ślepakami, mogłoby być trudno. Fajnie było. Dobra, strzela na pewno wolniej. Dobra. Już ogarniam. Trzeba kucać, trzeba robić w gacie. Dostał. Ja nie wierzę, co ten koleś robi. I w zwolnionym tempie banie jeszcze zarwałem, nie? O kurde. No nie jest źle, tam lepiej gram w FPS-y. Ale mam nadzieję, że się wam podobało, moi drodzy, bo to na tyle w tym odcinku. Darmowa giera. Pokazowy, jednoodcinkowy, czemu nie, do tego wyniki z H1Z1 macie. No i gra jest za friko, nie? Więc myślę, że twórca będzie zadowolony, bo kilka osób zawsze tam pobierze tę grę i sobie pogra, prawda? Więc mam nadzieję, że się wam podobało. Tymczasem ode mnie to tyle. Dajcie znać poniżej, co sądzicie o grze, a ja się z wami żegnam. Trzymajcie się ciepło i do miłego usłyszenia.